W dzisiejszym odcinku postaram się przetrwać dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, ale bez otwierania żadnej skrzynki. Nawet jeżeli spotkam najlepszą rubinową skrzynkę, to nie mogę jej otworzyć. Muszę przeżyć dziewięćdziesiąt dziewięć nocy i uratować jak najwięcej dzieciaków. A wy zostawcie suba i łapkę w górę, a ja wybiorę z komentarzy jedną osobę, której wyślę sto robuxów. A więc siemaneczko, witajcie, tu KiFi i zaczynamy ten challenge. Challenge, który będzie, wydaje mi się, trudny, ponieważ no, trudny psychicznie dla mnie, zwłaszcza jak będę widział skrzyneczkę, której nie mogę otworzyć, to będzie naprawdę bolało bardzo. Co ja robię w ogóle? Dlaczego zaczynam od królików? Bo od razu chcę mieć króliczą stopę. Słuchajcie, od razu chcę mieć króliczą stopę, żeby drugiego dnia, no właśnie, ta królicza stopa nie dropi, e, żeby drugiego dnia móc kupić większą torbę, ponieważ jak nie możemy otwierać skrzynek, no to jak mam zdobyć większą torbę tak naprawdę? E, tylko mogę handlować chyba, no nie wiem, czy gdzieś jeszcze ta duża torba może być, ale ta królicza stopa, jak widzicie, nie chce wylecieć za nic. Ja nie wiem dlaczego aż tak, ale bardzo nie chcę wylecieć. Może muszę najpierw rozpalić ognisko, żeby te królicze stopy dropiły, no nie wiem. Widzę, że tutaj też e, się mi labirynt zrespił, no niestety w labiryncie pewnie będą skrzyneczki, więc nie ma co do nich iść. Dobra, dajcie mi tą króliczą stopę. Czy ja mogę was prosić? Już tyle tych królików dziabłem i króliczej stopy nie ma, no naprawdę, to jest jakieś niesamowite. No nie, i wilk jeszcze mnie goni. Dobra, słuchajcie, pokonałem już wilka, pokonałem... Jest, królicza stopa. Gdzie jest ten handlarz? On zaraz tutaj przyjdzie. Usmażmy to jedzenie całe. Zabijam kolejnego wilka. Po co? Dla skóry wilka, dokładnie tak. Nie sądziłem nawet, że tak łatwo dropnie, ale dropła już z drugiego wilka. Bardzo dobrze, ponieważ od razu od handlarza będziemy mogli kupić kolejną rzecz. Musimy się na tym tradingu skupić dzisiaj, no bo bez tego tradingu może być naprawdę słabo, skoro nie możemy otwierać skrzyneczek. E, trzeba to ognisko zaraz też rozpalić dalej, ale zadbam troszkę o jedzenie na początek. I cyk, dobra, węgiel. Przejdźmy się tutaj kawałek, zobaczyć jednakże co jest. Czy może jakaś skrzyneczka jest, której nie mogę otworzyć, chociaż lepiej wolałbym chyba nie widzieć skrzynek. Oby to był e, resp, oby to był seed bez w ogóle skrzynek. Najlepiej jakby w ogóle na tej mapie żadnej skrzynki nie było, wtedy będę się cieszyć. <laughs> Przynajmniej nie będę czuć tego bólu z braku możliwości otwarcia skrzynki, kiedy ją widzę. No ale cóż, dobra, widzę, że tu jest jakiś domek, tu jest wróżka. Dobra, wejdźmy sobie do tego domku. Ja wiem, co tu będzie w tym domku. Ale zbierzmy sobie też blachę, no bo oczywiście to też nam się przyda. Noc się zbliża i jest skrzyneczka. Jest skrzyneczka, kurde. I jest amunicja do rewolweru i kto wie, może jest tutaj też rewolwer, no ale nie mogę, chociaż bardzo bym chciał, to nie mogę. Czekajcie, bo ja nie widziałem tego, co ja dostałem do ekwipunku. Przecież ja mam klasę gamblera i dostałem rewolwer. Dobra, to jest chyba najlepszy drop na ten challenge, jaki mogłem mieć. Ale jestem ślepy i nawet tego nie zauważyłem w ekwipunku, bo nie spodziewałem się, że to mo- mogłem dostać. Ale kurczę, dobra, to zmienia postać rzeczy. Mamy rewolwer, to już jest coś. Amunicję sobie poradzimy. Amunicję jak będzie trzeba, to nawet możemy sobie skraftować, więc Jest naprawdę dobrze. Kurczę, ej, fajnie. Nie, nie wiedziałem, że dostaliśmy rewolwer, chociaż miałem go w ekwipunku cały czas. Teraz mamy rewolwer, mamy latarkę i nawet już mamy pierwsze ammo do rewolweru, więc jest bardzo, bardzo dobrze. To jest jeszcze pierwsza noc chyba, więc nie muszę się o nic tutaj obawiać, oprócz tego wilka, który jest za ścianą. Gdzieś tutaj. Pewnie jest, pewnie jest tutaj wilk za ścianą, także uwaga. Dobra, poradzimy sobie z nim siekierką może, bez używania tego rewolwera. Obym tego nie żałował. Dobra, mamy to. No i co? Skrzyneczka, oczywiście, skrzyneczka, której nie mogę wziąć. Boli jak nie wiem. Dobra, musimy się trochę skupić na wycinaniu drzew. Mimo wszystko potrzebujemy drewna, żeby zrobić podstawowe rzeczy, jak mapa, słuchajcie, zegarek, no i łóżko, żeby nam szybciej czas leciał. Bo oczywiście postaram się znaleźć wszystkie dzieciaki dzisiaj, no ale nie ukrywajmy, chciałbym, żeby ten czas bez skrzynek jak najszybciej zleciał, a jak przyjdą kultyści, no to dobrze, że mam ten rewolwer w tym momencie, ale bez rewolwera byłoby naprawdę, naprawdę ciężko. Dobra, mapa jest, drugi stół, brakuje mi drewna jeszcze, ale w tym domku było drewno, z tego co pamiętam, leżało sobie tutaj pod kominkiem, dokładnie tak. Trzy darmowe drewienka, oczywiście bez ścinania drewna, jak najbardziej chętnie przyjmę. Jest handlarz, więc zaraz trzeba z nim przehandlować. Tylko cyk, zrobimy sobie tak, to jeszcze sobie usmażymy. No i słuchaj, mam dla ciebie króliczą stopę, oczywiście. I kupię za, za to dobrą torbę, no bo dobra torba, nie wiem, bez skrzynek ciężko będzie ją znaleźć. I skóra wilka też mam dla ciebie od razu. Także o, dobra siekiera czy włócznia? Co jest ważniejsze? No i nie wiem teraz, nie wiem. Ja bym chyba powiedział, że włócznia jest ważniejsza, chociaż siekierą, siekiera też by nam się przydała, no nie powiem, że nie. Ale włócznia ma troszkę większy zasięg i, i to nam się przyda zdecydowanie. Tu jest lawowy biom znowu, taki resp mamy, powiem, powiem, powiem tak, taki nie najgorszy, no. Teraz jestem głodny, czemu ja mam tyle jedzenia i nic nie zjadłem? Zjedzmy te dynie. On teraz chce skórę wilka alfa, no nie, nie za dużo. Dobra, możemy skraftować kolejny stół i od razu zegarek. Postawmy sobie zegarek gdzieś, żebyśmy wzięli mapę, też możemy sobie postawić. Cyk, mamy mapę i mamy zegarek, to już jest dużo. Zróbmy sobie zwykłe łóżko, żeby też leciał nam szybciej czas już od razu. I myślę, że teraz to, czym, czym musimy się zająć, to słuchajcie, działka rolna na przykład, albo kolejne łóżko, czyli potrzebujemy po prostu dużo drewna. Dlatego do roboty. Dobra, mamy dwadzieścia drewna, skraftujmy sobie stare łóżko. Postawmy sobie obok tego łóżka i niech już nam te dni lecą, jak najszybciej po prostu. Widzę, że tu też karnawał się zaczął. Nie wiem, czy warto jest dla mnie wchodzić po prostu do maze'u, skoro... No właśnie, skoro co? Skoro nie mogę otwierać skrzynek, a to pewnie skrzynki tam są najważniejsze. Zresztą na razie to ja bym się uzbroił, więc z tym to poczekajmy sobie jeszcze trochę, jeżeli już. Skoro mamy się skupić na handlu, to też przydałby się wilk alfa, od którego mogę E, sobie pożyczyć skórę na chwilę, <laughs> dosłownie. O, i tutaj jest domek rybaka, a w domku rybaka wiecie co jest skrzynka, której nie mogę otworzyć, ale mnie to boli, naprawdę. Nawet sami nie wiecie jak. Amunicja do rewolweru, dobrze, o tyle dobrze. To są zwykłe wilki, więc nawet nie będziemy podchodzić. I kolejna amunicja do rewolweru, bardzo dobrze. Jeszcze przydałby nam się karabin. Tu jest kolejna skrzyneczka. To jest kolejna skrzyneczka, właśnie tam wilki jej pilnuje. No ja bym bardzo chciał, ale sami wiecie, że nie mogę. O, karnister, to nam się przyda, no bo bez skrzynek też nie dropniemy go tak normalnie w skrzynce, więc trzeba go po prostu znaleźć. No ale one akurat często są, więc myślę, że to nie będzie problemem. Jak będzie trzeba, to też najwyżej drewno. I kolejna amunicja, jak najbardziej chętnie przyjmę. Omijamy sobie wilki z daleka. No i zobaczcie, tu jest kolejna skrzyneczka. No taki fajny resp, tyle skrzyneczek. No niestety nie mogę, chociażbym bardzo, bardzo chciał. Mamy, słuchajcie, pierwszego dzieciaka tutaj do uratowania. Ja mam tylko włócznie, znaczy mam też ten rewolwer, ale nie chciałbym z niego korzystać, nie, jak nie trzeba, więc włócznia, cyk. Dobra, tu jest ich trochę więcej. O, chodź tu, wilczku. I jeszcze jeden i będziemy mieć, słuchajcie, pierwszego dzieciaka. A pierwszy dzieciak na pewno ma dla mnie jakąś skrzynkę, której niestety wziąć nie mogę, także uważamy, czy jest tutaj skrzynka? Pewnie jest skrzynka, co? No jest skrzynka, no niestety, dzieciaku, idziemy stąd. Nie chcę na to patrzeć, nie chcę patrzeć na tą skrzynkę, której nie mogę wziąć ze sobą. Wrócimy może po to mięsko jeszcze tutaj. Dobra, mamy kolejny poziom ogniska, spoko. Zjedzmy sobie steka z tej okazji. Dobra, idziemy do szopy, a w niej trochę bolta, trochę, słuchajcie, złomu. Weźmy sobie i skrzyneczka, której nie mogę otworzyć. No niestety, czego ja się w sumie spodziewałem tutaj? Nic na ziemi tutaj nie leży ciekawego. O, bandaż jak najbardziej, przyda nam się. Zwłaszcza, że chyba właśnie goni mnie wilk. O, mamy chyba wilka alfa. Ja sobie spróbuję z nim poradzić, gdyż przyda mi się jego skóra, która nie chce dropnąć oczywiście, ale gdyby dropnęła, to byłaby przydatna. I mamy kolejne miejsce z dzieckiem do uratowania. No nie wiem, czy tu już się za rewolwer nie wziąć, bo mam bardzo mało życia. Cyk. Rewolwerem dobijemy. Trochę tego ammo jeszcze jest. Niebieski klucz jest. Cyk, otwieramy. I pewnie ten dzieciak też ma dla mnie skrzyneczkę. Oj, skrzyneczkę ma i to taką fajną, chętnie bym ją wziął. Nie mogę nic wrzucić do worka. Dobra, wrzucę kawałek mięsa. Czy dzisiaj atakują nas kultyści? Tak, tajemnicza grupa. Dobra, ja muszę użyć bandażu, bo inaczej no nie damy sobie rady z nimi. O, amunicja do rewolweru, dobrze. No i są goście, wpadli. Troszkę za wcześnie, ja was nie zapraszałem, naprawdę, nie trzeba było. Jeszcze z siekierą do mnie. Dobra, leżysz. Uwolnijmy dzieciaka w takim razie. Chciałbym bardzo znaleźć na przykład jakiś karabin leżący na ziemi. Albo jakąś po prostu dobrą broń, no bo w skrzynkach to już pewnie bym trafił w tym momencie. Tak mi się wydaje, że już, już by mi się gdzieś trafiło, ale niestety bez skrzynek jest naprawdę ciężko. Potrzebujemy też właśnie, żeby rozpalić ognisko dalej, bo nam się tutaj niestety mapa kończy. Tutaj są jeszcze jacyś kultyści z tego co widzę. Dobra, gdzieś tu miałem tą, o właśnie, świeczkę. Wszystko musiałem wywalić, żeby tą świeczkę dać. No i zobaczcie, jaka piękna skrzyneczka tutaj leży. Jaka piękna skrzyneczka. O, będzie broń, będzie broń. Amunicja do rewolweru, rewolwer już mam. I jest więcej amunicji, niestety karabinu nie ma, szkoda, bo jakbyśmy znaleźli takie coś z karabinem, To byśmy byli już zrobieni, że tak powiem, jeśli chodzi o broń, bo mamy i rewolwer, i włócznie, i karabin. Okej, tutaj mamy już uratowanych dzieciaków, myślałem, że to coś nowego. Dobra, zbliża się noc, a ja jestem na jakimś niezbyt przyjaźnie wyglądającym terenie, więc spadam do chaty. Dobra, kraftujemy kolejny stół rzemieślniczy i kraftujemy kolejne łóżko, co da nam kolejne dni. I bardzo dobrze. Potrzebujemy oczywiście też zrobić coś, porządek z jedzeniem, a do tego będziemy potrzebować garnka, więc jeszcze troszkę drewna nam się przyda jak najbardziej. No i jest kolejna skrzyneczka, którą naprawdę chętnie bym wziął. Jak zawsze już to powtarzam, bardzo, bardzo bym chciał, ale niestety nie mogę. Ajajaj, zapomnijmy o niej, zapomnijmy o niej. Idźmy dalej przed siebie. Chociaż za daleko to ja nie mogę iść na razie. Jeszcze potrzebujemy więcej do ogniska. No i mamy wilka alfę. Niestety nie dropi skóry. Za to zabrał mi dużo życia. I tu kolejna skrzyneczka przy samolocie. Super, super, naprawdę świetnie. Świetnie się bawię. O, skórzana zbroja, zawsze coś. O, i drugie takie pomieszczenie. Wiecie, co to oznacza, że bardzo możliwe. Jest tam karabin, jest tam karabin, widziałem przez ścianę. Gdzie jest ten wilk? Dobra, wilku leżeć. I my idziemy po karabin. Bardzo ładnie. Dobra, bez skrzynek udało się zdobyć i karabin, i rewolwer. Jestem zadowolony, naprawdę. Niestety pada deszcz, ale to nic, to nic. Dajmy sobie, mamy kolejny poziom ogniska. To się liczy. Dobra, możemy zrobić garnek i zacząć gotować jedzenie, bo to zdecydowanie jest coś, czego potrzebujemy. Ale potrzebujemy też zdobyć kolejnego dzieciaka, co by nam dni szybciej leciały. Więc słuchajcie, idziemy w tę stronę, bo to w tamtą stronę było. Widzę, że tam są kultyści i nie podoba mi się zbytnio to. Pytanie, czy mają coś ciekawego, o co warto się bić. Mają skrzyneczkę na pewno. No, no niestety skrzyneczki nie otworzymy. Mają karnister i to mnie kusi, ale na razie sobie to odpuśćmy. Najwyżej tu wrócimy. Na pewno tu wrócimy. Chyba że zginę, to wtedy nie. No i kolejna skrzyneczka jest. Kurde, jak ja bym ją otworzył chętnie. O, ale amunicja jak najbardziej przygarnę. No i dobra, wkraczamy na teren niedźwiedzi, jak ja to mówię. Teren, gdzie jest dużo pułapek i dużo niedźwiedzi. <laughs> Kto by się spodziewał. O, i jest też tutaj jakiś obiekt kultystów. Eee, I nie ma dzieciaków? Myślałem, że gdzieś tutaj będą do uratowania, ale może to jest jeszcze dalej. Może jeszcze bardziej muszę to ognisko otworzyć. Jak na razie wilczki mnie gonią i mi się to nie podoba. Jest baryłka tutaj. Jest więcej amunicji do karabinu, jak najbardziej. Czy wy możecie już przestać mnie gonić? Czy wam się nie, nie znudziło to jeszcze, naprawdę? No sporo jest tych wilków, sporo. Postaram się z nimi walczyć, ale jest tu kopalnia, w kopalni jest skrzyneczka, kurde, dajcie mi spokój. Bandaże nawet nam się przydały. No i oczywiście bandaże też można ze skrzynek dropić. Ale no skrzynki to nie dla nas dzisiaj, niestety, niestety. Ubolewam nad tym bardzo, ale skrzynki to nie dla nas. Dobra, te wilki to jest po prostu jakiś pogrom, jest ich za dużo w tej grze. Zdecydowanie ja bym złożył jakąś petycję, żeby zmniejszyć ilość wilków w tej grze. Bo jest ich za dużo. To nie jest normalne. Nie istnieje ty-, tyle wilków na świecie. Ale bandaż chętnie przyjmę. Dobra, wskoczę sobie tam na górę.
Mam nadzieję, że żaden wilk mnie nie pogoni. Tylko że tutaj co pewnie będzie? Węgiel, węgiel, węgiel. Stare radio i skrzyneczka, której nie mogę otworzyć niestety dzisiaj. Cóż to za challenge bez skrzynek? Kto to wymyślił w ogóle? I co? I tutaj też jest fajna skrzyneczka, która taka, tak kusi, żeby ją otworzyć, no. Ale nie, nie. To nie dla mnie dzisiaj. I dzisiaj jeszcze będę atakowany. O kurczę, dobra. No mam rewolwer, mam karabin, niby jest okej. Mam nawet bandaż, więc nie powinno być tragedii. Cześć, Dedir. Słyszałeś może, że mają przyjść dzisiaj do mnie kultyści? O kurde, przyszli już. Już tu są. Dobra. Jeden strzelający leży. A ten drugi strzelający... Cyk. O, trafił mnie. Myślałem, że nie trafi. Dobra, czemu jest was tak dużo? Myślałem, że pierwszej nocy, a raczej drugiej nocy nie jest was tak dużo, ale w sumie mamy już dwudziestą piątą noc tak naprawdę. Dobra, leżeć. I proszę bardzo, ja ich do ogniska oddaję. Od razu do ogniska. Niech się na coś przydadzą. O, amunicja dropła z nich, super. Dobra, potrzebujemy dużo drewna, więc mam nadzieję, że ta moja konstrukcja tutaj zadziała. Dobra, ścięliśmy naprawdę kawał drewna. No nie ma, że nie. Możemy zrobić ostatni stół rzemieślniczy. No nie taki ostatni, ale... O kurczę, musimy chyba zrobić ten kij, kij błyskawiczny, bo już dostaję trzeci raz piorunem, więc nie chciałbym umrzeć w tak głupi sposób. Także cyk i żeby zrobić dobre łóżko potrzebujemy teraz dwadzieścia drewna, trzydzieści złomu i jeszcze jeden klejnot i to będzie już e, kolejny wzrost, słuchajcie, do naszych dni, czego potrzebujemy. Także zasadziłem tutaj drewno, niech sobie rośnie. O proszę, mamy handlarza, dzień dobry. A czy można coś u pana kupić? Co można u pana kupić? Mam trzydzieści pięć monet. Czy coś mi się tu przyda? No to są głównie takie mebelki. A weźmy sobie takie płotki, zawsze sobie czymś to ogrodzimy. Jestem, słuchajcie, w szopie, a tu jest taka piękna skrzyneczka, którą bym chętnie otworzył, ale niestety, ja tylko tutaj zbieram złom. Taką mikrofalóweczkę sobie weźmiemy, jasne. Ale mnie ciekawi, ile lutu ja przegapiłem dobrego, po prostu nie otwierając tych skrzynek. Oczywiście jest dużo opcji, no ja mógłbym jeszcze więcej na przykład rozświetlać tych domków, tak? E, halloweenowych. Może coś tam bym dostał, może jakiegoś gana bym dobrego dostał, czy coś. Oj, złota skrzynka! Ja, no niestety nie mogę. Skórza... <laughs> Ile tych skórzanych korpusów tutaj jest w ogóle? Zobaczcie, w każdym pokoju tak naprawdę co najmniej jeden. Ciekawe, co było w skrzyneczce, pewnie też skórzany korpus. Albo chociaż żelazny. Kurczę, żelazny bym przyjął. O, nasionka jak najbardziej. Dzisiaj podobno mają przyjść do mnie goście, a ja taki nieprzygotowany na tych gości, szczerze mówiąc, jestem nieco. Porozstawiałbym jakieś płotki, żeby tutaj troszkę ładniej było. Nie wiem, czy na nich to zrobi wrażenie. Myślę, że nie do końca. Oni są dosyć wymagający, ale postawmy, co by ta baza troszkę ładniej wyglądała. No i są, słuchajcie, dobra. To już nie ma przelewek, więc nie będę sobie przelewał. A i tak dostałem, no. Kurczę, szybcy są. Dobra, cyk. Muszę uważać, bo tu stoi jeszcze kolega. No gincie, gincie. Dobra, i proszę, koniec. Ja potrzebuję właśnie klejnotu. Dziękuję bardzo za klejnot. Przyda mi się bardzo. Dziękuję bardzo za amunicję.
Naprawdę mili goście. Przychodzą z podarunkami. Zróbmy w takim razie gigantyczne łóżko, żeby jak najszybciej nam dni leciały, bo to ratowanie tych dzieciaków idzie nam średnio, zwłaszcza że nie mamy jeszcze ogniska rozpalonego. Jakby dało się tą lawę wziąć tutaj i wrzucić do ogniska, to by było dobre. Dobra, robimy napad na kultystów, słuchajcie. Odważnie. Wpadł do lawy! Co za koleś! Dobra, oni się sami w lawie topią. Dobra, jakby tu wpadli do lawy, to ja naprawdę byłbym zadowolony. O, o proszę, proszę, proszę wpadać do lawy. Proszę wpadać do lawy. O kurde, ja też wpadłem do lawy. Niedobrze, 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 niedobrze. Au, au, au. Dobra, przestałem się palić, przestałem się palić. A oni się spalili? Spalili się chyba. Nie wiem, czy jeszcze jest tu jakiś strzelający? Nie ma już w tym momencie. Bierzemy sobie medkita, bierzemy sobie bandaż. Właśnie po tutaj ty przyszedłem. Chciałbym mieć duży zapas tego. No to fajnie, że oni się tak w lawie palą. Dobra, mamy kolejny poziom, ostatni ogniska. I bardzo dobrze, bo dzięki temu będziemy mogli iść uratować kolejnego dzieciaka. Stałem dwa diamenty za coś, nie wiem za co, ale jak najbardziej dobrze. No i mamy co? Połowę już ponad za nami, bo to będzie dzień pięćdziesiąty z mnożnikiem. To nawet będzie więcej niż pięćdziesiąty na pewno. Zaraz sobie zobaczymy. Będzie to dzień pięćdziesiąty szósty, słuchajcie. Także lecimy w tamtą stronę, bo gdzieś tam podobno był dzieciak. Osioł jest teraz głodny. No to nie najlepszy moment, żeby się wybrać w podróż, ale trudno, trudno, trudno. To zjedzmy coś jeszcze w sumie przed wyjściem. Patrzcie, mocna siekiera. Na ziemi leży. Szkoda, że tak późno, ale jak najbardziej przyjmę. Czy ja dobrze widzę moją ukochaną strukturę, czyli bank? Chyba dobrze widzę. Moi drodzy, bank. To jest miejsce, gdzie chyba spędzimy noc, zwłaszcza że jeleń dzisiaj jest głodny podobno, więc ja nie będę tutaj mu wchodzić w drogę. Więcej bandaży, karnister ok. No i skrzyneczka, kurczę, jak ja bym chętnie wziął tą skrzyneczkę, ale aż wezmę te wszystkie monety, których nigdy nie biorę. Wezmę te wszystkie monety. Coś mi się chyba kierunki pomieszały, bo nie mogę znaleźć tego dzieciaka kolejnego. O, tutaj jest dzieciak, dobra. Jest dzieciak, tylko mamy minutę szesnaście do nocy i nie bardzo wiem, gdzie się schować później. Trzeba się zastanowić, czy my damy radę z tymi niedźwiadkami. A i skrzyneczka oczywiście na górze, chętnie bym ją otworzył. Dobra, tam jest szopa. W szopie chyba jest drabina, na drabinie mogę się schować, więc jakbym tak pojedynczo sobie odciągał, tylko właśnie nie wpaść w pułapkę, bo no pułapki są krwiożercze dla mnie. Ale jakby on wpadł w pułapkę, to naprawdę bym się nie obraził. O, no nie trafię go, dobra, rewolwerem go dobiję. I będę atakowany dziś wieczorem. Wróć do swojego ogniska? No właśnie tak nie bardzo chciałbym wracać, nie bardzo. Nie, wilk mnie bije. Dobra, przetrwałem, chociaż nie było tak lekko wcale, bo <laughs> wilki całą noc mnie atakowały. Zjedzmy sobie bandaż, że tak powiem. I idźmy jeszcze raz spróbować. Come on, niedźwiadku.
Chodź, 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 ale nie za blisko. Dobra, leży. Jest okej. I kolejny będzie leżał? No już leż, już. Dobra. Ile tam ich jeszcze zostało? Został chyba tylko jeden. Albo dwa, trzy. Dobra, to jest chyba nie ten dzieciak w ogóle, to jest ten czwarty już dzieciak. Wydaje mi się, że to jest Koala Kid. Bo jest ich tak naprawdę bardzo wiele. Nie, no nie mogę tak zginąć. Bandaż jemy i próbujemy dalej. Ciśniemy, ciśniemy cały dzień dzisiaj. A spokojnie. Nie ma za mną żadnej pułapki, prawda? Prawda? Dobrze, mamy to. Ale to chyba jeszcze nie koniec, bo nie mamy klucza. Ale to jest zwykły niedźwiedź bez, bez tej opaski. No i tak go musimy zabić, bo jak go nie zabijemy, to będziemy mieć przypał. Dobra, co się stanie, jak ja zjem? Dobra, stracę życie, ale troszkę zyskam na jedzenia. Gdzie jest w takim razie klucz? Gdzie jest klucz? Okej, jeszcze jest jeden niedźwiadek. Dobra. Niedźwiadku, zostaw mnie i daj nam klucz. Dobrze, daj nam klucz. No i mamy, to w ogóle jest dzień siedemdziesiąty, więc jest naprawdę dobrze. Mamy Koala Kid, zgadza się. I on ma <laughs> dla nas skrzyneczkę, której nie mogę otworzyć. Dobra, już nawet na to nie patrzę. Daleko mamy do ogniska? No, kawałek mamy. Zobaczymy. Zjedzmy ciasto. Dostaniemy lekkiego boosta chociaż. Ale pamiętajmy, że u nas na ognisku wcale nie jest kolorowo. Wcale nie jest kolorowo tam. Bo tu są kultyści. Dobra, jeden leży. Cyk. Dobra, ten się gdzieś w drzewie w ogóle zbugował, no ale dojedźmy go już, żeby nam się tutaj nie panoszył. Jestem głodny. Dobra, zjedzmy to, co mamy w domu. Mamy troszkę żarcia. Aczkolwiek wypadałoby coś ugotować. Czy ja wrzuciłem Koala Kida do ogniska? Tak, ale zaliczyło, więc się liczy. Dobra, dzisiejsza baza jest naprawdę taka, wiecie, byle jaka, niechlujna, ale dzisiaj ma działać. Dzisiaj ma po prostu działać. Zróbmy sobie troszkę tego, no bo jednak przydałoby nam się przeżyć tę noc. Wie, nie wiem, może gdzieś tutaj, tutaj wkoło tych drzew, jakbyśmy się zabudowali, wiecie, to jest, to jest już takie na, na taką ostateczność, na taką ucieczkę od ucieczki. Tylko czy ja tam wejdę? Tylko czy ja tam wejdę w ogóle? Wydaje mi się, że ja tam wejdę po prostu w ten sposób. No właśnie, więc jak coś, to tutaj będę. Dobra, spróbujemy odnaleźć przynajmniej ostatnie dziecko. tysiąc metrów w tamtą stronę. Podejmuję się tego, mimo że tutaj zrobiłem sobie bazę bezpieczną i myślę, że moglibyśmy tutaj nawet doawczyć do tego dziewięćdziesiątego dziewiątego dnia, zwłaszcza że mamy właśnie osiemdziesiąty szósty. Ale jak wiecie, ja jestem z tych, co ryzykują, dlatego <laughs> ryzykuję i idę. Czy mi się to opłaci? Nie wiem, boję się, że nie. Zwłaszcza, że nie mam aż tak dużo pożywienia, że zjedzmy sobie zupkę, idźmy i zobaczmy. Uratowałem już Koala Kida, więc wypadałoby tego poprzedniego też uratować, skoro najtrudniejsze dziecko już mamy, e, no to zobaczmy, może to będzie prostsze faktycznie, chociaż zależy od tego, ile niedźwiadków będziemy tu gonić. O, mamy naprawdę niewiele ammo do karabinu. Dobra, ja myślałem, że jesteśmy w troszkę lepszej sytuacji, jeśli o to chodzi, tak szczerze mówiąc. Ale dużo się wystrzelaliśmy w sumie, dużo się wystrzelaliśmy. Zrozumiałe. Dobra, tu jest dużo niedźwiedzi. No gdzie jest ten dzieciak? Bandaż w dłoń i biegniemy. O, jest amunicja do karabinu. Przyda się jak najbardziej. Nie no, przez te niedźwiedzie to ja nie mogę znaleźć tego dzieciaka, bo jak idę w tamtą stronę, to mnie zabijają od razu, ale znalazłem farmę dyń.
To jest fajne, bo to jest dużo jedzenia. A dzisiaj będę atakowany, naprawdę, naprawdę robicie mi to jeszcze. Wiecie co, ja sobie postawię tutaj półki, niech się ode mnie odwalą, nie? <laughs> Moja baza dzisiaj to jest takie po prostu rozpierdziel, wszystko wszędzie, nie? Wszystko nie ma sensu za, za bardzo, ale tak się tylko wydaje. Bo tak naprawdę ma to duży sens. Czy ja sobie poradzę z tymi kultystami? No dobra, zobaczmy, czy moja baza... O, działa? Nie działa do końca, ale trochę, trochę powpadali w to, nie? Więc zobaczmy. O! No nie, no oni mi to wskakują naprawdę? Dobra, cała moja baza poszła na nic. Ja użyję sobie bandażu, nie będę żałował. Dobra, mm, <laughs> chciałem się schować w takim czymś, ale jednak to trochę za mało. dziewięćdziesiąty czwarty dzień. No, wydaje mi się, że nie uratujemy tego dzieciaka, ale uda nam się przetrwać te dziewięćdziesiąt dziewięć dni, jeżeli nic się nie stanie za chwilę. Mam jeszcze cztery bandaże, jednego medkita. Nie jest to jakoś bardzo dużo, ale może jest to wystarczająco. Cześć panie handlarz. E, no mam troszkę rzeczy, mam troszkę rzeczy, ale czy ja bym coś chciał kupić? Kupmy wszystko od pana. Ale tak naprawdę chciałem przyjść tutaj, słuchajcie. Przyjść tutaj i troszkę sobie podjeść, troszkę sobie podjeść, troszkę sobie zabrać tych dyń, bo są naprawdę dorodne. No i co? Postaramy się jakoś tutaj przetrwać. Ostatnie dni. Zetnijmy to drewno całe, co tu mamy. No i mamy to! dziewięćdziesiąty dziewiąty dzień. No niestety, nie udało się uratować wszystkich dzieciaków, ale challenge bez skrzynek uważam za zaliczony. Także jeżeli wam się podobało, to napiszcie, jaki challenge ma być następny. No i do następnego odcinka. Cześć!